Już w tą niedzielę poznacie dwie nowe osoby na Palionowie. Są to moi dobrzy przyjaciele. Piszcie w komentarzach, jak myślicie, kto to będzie. Wbijajcie wszyscy 18:45 na kanał Palion Games Plus. Ale moi drodzy, witam serdecznie. Będziemy dzisiaj reagować na piosenkę. Zazwyczaj reagujemy na coś innego, ale dzisiaj na pioseneczkę mojego przyjaciela Wojana. Tak, widzowie, wypuścił piosenkę, także możecie wpadać na jego kanał. Słuchajcie, Plecak razem z Ptychem. Ptysia znacie bardzo dobrze. Także Wojan i Ptyś, nowa piosenka, zobaczymy. Oczywiście o plecaku, bo Ptyś cały czas nosi plecak. Dobrze w tym siedzę, w sensie jestem w tym częścią tego jakby, także jestem ciekaw, jak wyszło, bo znam osobę od tych animacji, co tworzy właśnie te piosenki i on robi naprawdę dobrą robotę, więc jestem ciekaw, co teraz wyszlifował. No, pięknie, zobaczmy tą pioseneczkę. Piosenka, Wojan i Ptyś plecak. Dobra, co my tu mamy? O, czekajcie, czekajcie, bo tutaj jest, okej, jest mega zachód słońca i wygląda to epicko. W sensie on strasznie, nie wiem, jak on robi te animacje, ale one wyglądają jak Minecraft w prawdziwym życiu, jakby były shadery i tak dalej. I to się prezentuje po prostu przepięknie. Jakieś ptaszki tutaj chyba są dodane, bo tego normalnie nie ma na Wojanowicach. I zostaw tobie. Zobaczymy. Domek Ptycha. Bo, aha, to jest jakieś mechanizmy, czyli już nawiązania do Ptysia, że są mechanizmy. Jest sam Ptyś. W sumie główna osoba z tej piosenki, więc patrzymy już, patrzymy.
Kocham te zachody słońca, kiedy horyzont jest żółty.
Nawiązanie do zachodu słońca.
Wykopałem trochę złota
Ogólnie, czekajcie, powiem wam tak, że ja już słuchałem jakby tą piosenkę, nie widziałem tylko teledysku. Nie będę was robił w konia, widzowie, ja wam powiem, bo no, już wcześniej słyszałem, no, już bardzo dawno, także zobaczymy po prostu głównie teledysk, a piosenka mi się ogólnie bardzo podoba, ale i tak zareagujemy na nią. Wykopałem trochę złota i to no, a, pełno złota w plecaku oczywiście.
i to nam wystarczy, to dla moich kumpli. Potrzebny jest tobie wynalazek, no to coś wymyślę, jesteś moim bratem. Komputery, auta i kamery, no
O, Lambo! Ej, ale to jest Lambo Wojana! Czekajcie, Ptycho chowa w jakimś tajnym... To w ogóle... To mi mówił, że tu mogą być jakieś tajemnicze przesłania i muszę dobrze oglądać ten teledysk i on też będzie pewnie ze mną go oglądał, bo możliwe, że tam jest coś tajnego od Ptycha.
kamery, Nubek nie dowierza, że ja to potrafię. Jeśli czegoś ci brakuje, to się tym zajmuję, po to przecież noszę plecak.
Ej, Nubek tam był! O nie, rozwaliło się te Lambo.
Jeśli otaczają cię potwory, no to trzymaj koksa, to nie czas umierać.
Aha, no widać, że od Tojta. <laughs>
Pokaż mi drugiego jak ja, w takim
O, to jest... Jakie to jest ładne. O, jest mój widać mój, jest wieżowiec, zobaczcie, jest wieżowiec. I tutaj po prostu wieżowiec Ptycha jest budowany jakby nad dźwigiem. O, jakie to jest mega dobrze zrobione. Bo dźwigu nie ma na Wojanowicach, ale może jak będziemy budować jakiś kolejny wieżowiec, to może zbudować taki dźwig. To wygląda po prostu przepięknie.
młodym wieku inżyniera. Robię to dla moich ludzi, których
A, jest i ten głupek! Ogórek! Kurde, mam tak głupiego skina, chociaż Nubek też. No tutaj Wojan wygląda normalnie, chociaż mnie bawi zawsze skin Wojana. Katy wygląda najnormalniej, chociaż Ptyś też wygląda najnormalniej, a ja mam jakiegoś skina tak, <laughs> nie wiem.
kocham, a nie po to, żeby zdobyć medal.
Lecę.
Zawsze na plecach mam go.
Znam, znam.
O, jest z napisami jest w refrenie. Gdzie jako dzieciak. O, co tu jest? Pokaż. O, tu mamy zdjęcie wspólne. Ja też miałem właśnie takie wspominki u siebie na Mambana, jak oglądaliście. To prawda. <laughs> Ja mam te głupie oczy. Okej, tu jest jakieś... To są w ogóle zdjęcia, jak on miał tą dziewczynę. Tu jest, nie wiem, to są jakieś kopalnie. No i plecak oczywiście, ale są daty normalnie pozapisywane, kiedy co było, więc fajnie. Ile ptycho jest? Napiszcie w komentarzu, ile ptycho jest na Wojanowicach. Rok i... Półtorej roku już? Może nawet dłużej? Kurde, ptycho już jest długo. Droga. Zachód słońca! <laughs> Ale to jest śmieszne. Nie mogę z tego skina. Bo ja ma tak śmiesznego skina, jak ja na niego patrzę. Ja też mam głupiego. Obydwoje mamy głupie skiny. Na plecach <laughs> jak skacze. <laughs> Dwa klauny. <laughs> Nie mogę z nas. O, teraz stoj to! Ej, czemu miał pustą lodówkę? Aha, bo jest w potrzebie i nie ma żarcia i ptyś mu daje z plecaka. Ale fajne. Ej, a to było nawiązanie... Te dirt się tak wylewał, nie? Jak te jedzenie.
Jak zgaśnie, to nic się nie martw. W plecaku jest węgiel, kilka patyków i enchant.
<laughs>
Mamy co chcesz, dosłownie wszystko.
O, jest Lambo naprawione. Trzeba wgrać Lambo, widzowie. Ja chcę te... Ja mam BMW... A jest BMW w sumie, racja, jest, mamy. Tylko dawno nie widziałem swojego auta, nie wiem gdzie jest. Miasto siedzi na serwerze. Na plecach mam go. Mi plecak, a. Uciekać stąd. Już jako dzieciak. Tu, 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 tu. Fajny jest ten refrenik. Ogólnie, jeżeli chodzi o tą piosenkę, to mi się bardziej podoba niż Dirt. W sensie Dirt jest bardziej na pewno chwytliwy, no bo tam jest refren na refrenie i Nubek śpiewa Dirta wylałem do kranu i to jest takie abstrakcyjne. A to jest już faktycznie taka bardziej piosenka jakby... Znaczy, jak to określić? Tamta była taka bardziej dla młodszych, a ta jest już trochę dla starszych. <laughs> Ej, to jest ten taniec, co my robimy normalnie, emotka. Dobra. <laughs> Plecak mam go.
<laughs> Bo sobie kicamy. Fajne on robi ten teledyski, no te animacje. Jo, a co on ma za łódkę z jakimś silnikiem? Nie pokazał nam czegoś to. Ej! On ma łódkę z silnikiem, nie musi wiosłować, a my wiosłujemy cały czas. O, gdzie odpłynąłeś, ptysio? Ej, co tam jest? Ty, ty, ty! Nie! Nie! Ty masz... Czy on ma swoją wioskę? Czekaj! Bo ja mi nic nie mówił. On ma swoją wioskę? Modernistyczna żółta wioska. No chyba sobie żarty robicie. Nie, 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 ej, to mnie zdziwiło. Ej, nie, tego się nie spodziewałem. On ma naprawdę wioskę? Kurde, ciekawe. Chyba, no, będzie trzeba to sprawdzić, w sensie no, będę musiał pogadać z Wojanem w takim razie. Jezu, podoba mi się ta piosenka. No bardziej niż Dirta wylałem do kranu, ale wiadomo, Dirta wylałem do kranu jest bardziej chwytliwe, tak już powiedziałem. Bardzo fajna piosenka, widzowie, i oczywiście zapraszam serdecznie na kanał Wojana, tam słuchajcie piosenki, a my dzisiaj sprawdziliśmy. Nie wiem, czy tu są jakieś ukryte znaczenia, czy takie bajerki. Nie mam pojęcia, tak szczerze. Możliwe, no na pewno, znaczy są, bo mi to i to mówił, tylko pytanie gdzie. No wiadomo, tam gdzieś te tajne jakieś miejsca, no ale ta wioska to mnie akurat, ta wioska mnie rozwaliła. No chyba nie, na razie tu nie widzę, bo te wszystkie miejsca mniej więcej znamy. No dobra, będziemy analizować bardziej z Tojtem, widzowie, i co? Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że reakcja wam się podobała i pioseneczka oczywiście od Tojtka.
Moi drodzy, zostały trzy ostatnie koncerty. Dwa razy w Poznaniu i finałowy w Warszawie, a następne koncerty będą dopiero za minimum półtorej roku, 2 lata. No zależy, jak będzie nowa płyta. Dlatego, przyjaciele, wbijajcie na te koncerty, kupujcie bilety, bo jeszcze coś tam zostało. Macie link w opisie.